Dzień dobry, witamy <laughs> z dzielną tutaj mamusią w roli głównej, bo o niej to będzie cały film, bo jesteśmy tak podekscytowani. Może co niektórych zanudzimy, ale co, nam wolno. <laughs> Wyobraźcie sobie, Azjunia jak wczoraj pierwszego posta daliśmy, pierwszy bobas przyszedł gdzieś tak koło 17, 16:20. Natomiast ostatni był o 3 w nocy. Tak, o 3 w nocy. No Marcin do 12 tutaj Azjunię pilnował. Ja poszłam trochę się zdrzemnąć, później ja wstawałam prawie co godzinkę wstawałam, żeby zerknąć, co u niej słychać. I o 3 pojawił się ostatni. Ojej, była taka zmęczona, widać było po niej, że te oczy już tak, no, lewitowała troszkę. I trzeba było ją co chwilę wypuszczać na siusiu, bardzo dużo oddawała moczu. No ale to nie o to chodzi. Co niektórzy się martwili, że tym maluchom zimno, że my takie odgłosy wydawały. Pamiętajcie, one dopiero co też przyszły na świat. Była bardzo ciepła noc, bardzo ciepła, 17-18 stopni, jakoś tak.
Koło 17 stopni. To nie jest zimno.
To nie jest zimno.
One się nie trząsły, one się nie trzęsły, przecież brałem je w ręce.
One szok przeżywają, przychodzą na świat.
One szok, oczywiście. Nie, słuchajcie,
To jest jedno. Inna kwestia, że my mamy tutaj dwie budy. Więc Azja na początku rodziła w jednej i my tam co chwilę dokładaliśmy świeżej słomki, żeby po prostu no, nie było mokro, ale ona cały czas się wylizywała, ona była wilgotna.
nie stała w wodach płodowych.
Później jak już miała ich piątkę, zaczęła rodzić w budzie obok. <laughs> Więc przeniosła się tam, żeby po prostu tych maluchów nie gnieść. My już nas w pewnym momencie w nocy wzięliśmy, była taka szansa, że ona poszła na siusiu, maluchy wszystkie z jednej budy do drugiej, wyczyściliśmy szybciutko, daliśmy świeżą słomę i znowuż maluchy do tej samej, żeby po prostu no, ona nie poczuła się dziwnie, że te zapachy. Też pomagaliśmy jej troszeczkę, nie dużo, bo tutaj w ogóle nie powinniśmy ingerować. Ale no wiecie, my jesteśmy, mamy hopla, trochę nadwrażliwi jesteśmy i troszeczkę wycieraliśmy ręcznikami papierowymi te maluchy, ale to już było pod sam koniec naprawdę, żeby to pomóc osuszyć.
Żeby pomóc osuszyć.
Zresztą tarasa, wyobraźcie sobie, że Azja nawet dzień wcześniej, my myśleliśmy, że będziemy cały taras demontować. Do góry. Oj, leż, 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 leż.
Co się dzieje? Piciu chce wody? Chcesz wody?
Chcesz wody? Kochanie, może ciepłej przynieść troszeczkę, co?
Może na tego Wiwi chce, wiesz?
Nie, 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 nie. To ona tu zrobi.
Wypuść. Ona wie, co Klaudia się dzieje. Mówię ci, nie panikuj.
Ale to dzisiaj będzie, mówię ci.
Tak, dlatego nie jadła.
No, no.
Wiwi poszła zrobić. Chciała wyjść też. Tak nie, jest troszkę mniej, nie po oczach, żeby ten. Tak z nogą lepiej troszkę, co?
Nie wiem, nie wiem. Nie, chodź, nie idź.
Czekaj, zostaw.
Widzisz, bo ona chce do norki jakiejś. Chodź, Azjutka, chodź tutaj do góry.
No, będzie bezpiecznie, kochanie.
Chodź, robaczku,
Wiesz co?
Tak. Chodź, rybciu.
Może słomę tu przynieść?
No, w sumie tak, ale wiesz co? Niech ona to... Azjutka, chodź, chodź, robaczku. Azja. Chodź, rybo. Idziemy. Chodź, chodź.
Siedź tutaj, idź tu.
Chodź, Azjulcia, Azja.
Azja postanowiła urodzić chyba pod spodem, pod tarasem.
No.
I powiem wam, że nie możemy jej zaciągnąć.
No wiecie co, naprawdę, no nie możemy jej zaciągnąć, wyszła na siku.
Bo na siku wyszła i później tam sobie wlazła i tam leży.
No i tam leży biedna. No nie jest, nie, to nie jest mróz, ale no ja się ubrałam w kocu, jest ile, z 7-8 stopni chyba.
A ja w t-shircie stoję i jest mi dobrze.
Ale ty to tak zawsze, ale...
Ale one są jeszcze bardziej odporne. To są zimowe psy.
Ej, grubasku.
I gruby będzie ich pilnował, Klaudia, mówię ci.
Tak, gruby będzie ich pilnował.
No, gruby jest najlepszym pilnowicielem.
Tanosku.
Thanos, będziesz ojcem.
Będziesz tatusiem.
Tu się będziesz.
Grubas. Grubasku.
No.
Zobaczcie, pokaż tatę. Pokaż, zobacz, jaki tato szczęśliwy.
No.
<laughs>
Duży pies, duży pies.
Co ty, maluchu? Oj, ty maluchu. No tak, no cio. Oj, to łapka.
Mordeczka nasza. Kochana. Pilnuj, pilnuj Azjutki.
Dobra, nie.
To jest twoja przyjaciółka.
Trzeba krzesło przynieść sobie. No co? Mnie tu merdasz. <laughs> Mam odejść?
Dobra, jeszcze pokażę wam.
Oj, tam.
Pokażę wam Azję. No i tam jest, tylko tak nie za bardzo świeć po jej oczach.
Czekaj.
O. Tutaj widać. No i leży sobie. Tam będzie jej chłodniej. Nie będzie wiało. Nie będą na dechach leżeć, tylko na fajnym błotku.
Tanosie, Jezu, gruby nosie. No patrz, jaki zazdrośnik, no. Ty zazdrośniku, no.
Dobra, lecimy do domu.
To ty lecisz, ja zostaję.
Dobrze, to pa.
Pa. My z Thanosem będziemy czuwać.
<laughs> Ja będę spał.
Ona weszła pod taras i po prostu stwierdziła, tak nam się wydawało, że tam będzie rodzić. My byliśmy załamani, mówimy, jak my się tam dostaniemy. Bo ona szukała najzimniejszego miejsca. To jest rasa pierwotna, dzika, to nie jest żaden pudelek, to nie jest Doberman, który nie ma podszorstka.
One naprawdę lubią zimno. Lubią zimno.
Nawet jako te maluchy, ktoś mówi, że one piszczą, bo im było zimno. No jakby było zimno, to by się trzęsły. One były mokre i po prostu mi się tak samo wydaje, że to jest raczej szok.
Szok przeżycia.
I my jesteśmy zadowoleni, że nie jesteśmy nadgorliwi, bo ja to też Klaudię, bo Klaudia też tak jak mama, no bardzo chce, bardzo chce i cały czas by tam była, ale ja uważam, że psu trzeba dać zrobić swoje, odpoczywać i nie przeszkadzać, bo to nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu.
Tak, tak, tak.
Czasami.
I poczekajcie, wiecie co? Nie wiem, czy jesteście. Na pewno nie, bo ja też ledwo co widzę.
On to daleko, my nie widzimy, ale już słyszymy pisk.
My nie widzimy, ale słyszeliśmy piski. Jest jedna malutka skuba.
A skąd wiesz, że jedna, a nie dwie?
Słuchajcie, dzisiaj jest wtorek. Godzina która? Gdzieś tak chyba 17, co?
Godzina 17:20.
17:20. Już jedno słyszałam, widziałam, jak Azja wylizywała. Wiecie co, w nocy próbowała, no nie wiem, była niespokojna, trochę rano odpoczywała i teraz widziałam, jak chodziła, kręciła się, nie mogła znaleźć miejsca. Biedactwo. To jest niestety zasłonięty maluszek, gdzieś tam koło cycuszka na pewno jest. To nie jesteście w stanie go zobaczyć i usłyszeć, ale czekamy na rozwój sytuacji.
Mamy.
O, słyszycie? Kochanie, widzę go tam, ale tam z samego przodu jest koło klatki jej, wiesz, koło klaty z samego przodu. I chyba taki ciapciuś jak Azja.
Ciapciusia, no jak po dwóch takich rodzicach to same ciapciuchy będą.
Azjunia pierwszy za tobą, skarbie. O Jezu. Ile ty tych maleństw tam masz, rybciu?
Nie powinna więcej mieć ich?
No kochanie, będzie, poczekaj, spokojnie.
Ale oni od razu się tak, wiesz.
Wiesz, ona zaraz zacznie rodzić następne. Ojoj, słyszycie? O. Ona będzie rodziła następne teraz, rybciu. No za dużo nie widzicie, zresztą my tak samo też nie, jest do nas...
Ja jeszcze nawet malucha nie widziałem.
Wiesz co, ja tylko tak przez sekundę jakieś takie ciapki widziałam, ale no naprawdę.
No.
Marcin tutaj jeszcze rozświetla wam, żebyście mogli może troszeczkę lepiej zobaczyć. Azjunia, nie przejmuj się, tutaj nikt cię nie podgląda. Tylko cała Polska patrzy. Zaraz wam pokażemy, jak się Thanos zachowuje. Azję na chwilę zostawimy w spokoju, na sekundkę, ale zobaczcie, jak Thanosek już tutaj pilnuje. A nie, chodź, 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 zobacz tam, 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 tam.
Ale szczurek.
Jakie maleństwo.
Widzicie małego szczurka?
Jest pierwszy, gdzieś tam się chowa. Pamiętacie, jak mówiłam o Thanosie? Zobaczcie, siedzi tutaj pod kojcem, usłyszał piski tak jak ja. Zaraz przyleciał, chciałbym się czekajcie, gdzie tam jest? Idą następne chyba, kochanie.
Piękna, Ziutka, kochana.
Jeszcze rozświetlę wam, żebyście mogli lepiej to zobaczyć. O tak. Jezu, jaki maluszek.
Dobra, chodź, chodź. Nie przeszkadzajmy, bo ona może się, Klaudia, nie wiesz, bo ona może chcieć rodzić.
To dobrze, dobrze.
Łapkę nogą trzyma, tak.
My tu na przykład teraz siedzimy, jest klatka otwarta. Azja poszła sobie, no po prostu przejść się po spacer, bo też no musi się rozprostować.
Spacer zrobić chwilę od
Nie, wiesz co, ja widzę, że ona szuka chłodu. Tak, ona szuka chłodu, ewidentnie poszła w tym momencie do lasku u nas i sobie tam spaceruje.
chłodu. O jest, idzie z powrotem. A, jest.
Thanosowi nie daje tutaj podejść, bo tak, dlatego no teraz czuję się, ona bardzo nam ufa.
A my nie dajemy i ona nie daje.
My zabieraliśmy jej te maleństwa i wycieraliśmy.
Powiem wam, że baliśmy się trochę, no bo wiecie, no nie wiemy jak zareaguje.
Żadnego... <laughs> Tak, szczególnie powiem ci, że jak ja byłam sama, mówię, wezmę psa za rękę i mi odgryzie, ale nie, nie.
No. O, idzie nasza kochana. Popatrzcie, idzie.
A, i zobaczcie, widzicie jak idzie? Jest zmęczona, ale nie kuleje już.
Już nie kuleje.
No.
Także z nogą też się uspokoiło, z dnia na dzień, czy tam łapką, z dnia na dzień jest naprawdę fajnie, to widać, że no, z nogą już nie ma problemu.
Z łapką.
Właściwie chyba ze wszystkim, bo widzieliśmy, że już teraz no właśnie tym resztkami łożyska jakby no, czyści się.
No czyści się, słuchajcie, to się będzie goić przecież.
Kozy nam się czyściły chyba z 2 tygodnie, co nie, po porodzie.
No, jak nie lepiej, tak, tak, tak.
Także jest jak jest, małe nie płaczą, czyli chyba są najedzone, ona co chwila sprawdza, wylizuje, no tak o nie dba.
Tak.
Powiem wam, że no nie wiem, no na razie jest właściwie bezobsługowo, no może ta noc była tylko taka z pomocą.
Tak, oj, no popiskuje teraz Azunia. No gorąco, jej gorąco jest.
Bo i gorąco.
I cały czas miała wodę. Nie widzieliście tego, bo my mieliśmy kamerę cały czas nakierowaną bezpośrednio na budę.
Oczywiście, no słuchajcie, nie jesteśmy, no
Ale ona w końcu Mieliśmy i miskę z tym, ze świeżą słomą przygotowaną i wodę, więc no naprawdę uważam, że byliśmy dobrze przygotowani.
Wodę. A to, że widzieliście, że jaka brudna buda, no to jeszcze raz jakby przypominamy, buda była wydezynfekowana jako drewno, nadłożona świeża słoma, bo myśmy wiedzieli, że ona rodzi.
No przecież to...
Przecież no, ja myślę, że to osoby, które nas nie oglądają w ten sposób podchodzą, jest jakby i po prostu no co tam się stało, że było brudno i mokro, no jak mówimy, ona z niej cały czas ciekła wody płodowe i tam resztkami jakichś tych i wylizywa, no.
Być może, być może. No, ale ona też się wylizywała, te małe były wilgotne.
No pewnie, no i myśmy to czyścili na bieżąco, co się dało, ale ja przecież nie będę psa, nie będziemy psa, wiecie, stresować, jak ona tam leży z nimi, małe są, bo ja chcę im wysprzątać na siłę.
O, pije, pije Azjutka teraz.
Szczególnie, że nic, ja uważam, że zareagowaliśmy perfekcyjnie, Klaudia, szczerze.
Tak, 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 tak.
Jest wszystko bardzo dobrze. Oczywiście możecie uważać, że my kłamiemy, ale to tylko ci, co nas nie znają.
<laughs> No.
Cześć, kochany.
Wiem, wy zapewne chcecie zobaczyć maluszki, zaraz wam pokażemy. Tylko próbujemy znaleźć taki moment, gdzie no po prostu mama nie będzie zestresowana.
Teraz jest dobry, teraz jest dobry.
Dobra, to ty się zajmuj mamusią, a ja wam pokazuję maluchy.
Dobra. A ty tam sobie światło ustaw. I powiedz ile.
O, zobaczcie, ile maluszków tam jest w tle. Zaraz się troszeczkę zbliżę, ale liczcie, liczcie i zobaczymy, kto pierwszy, ten lepszy. Zobaczymy, kto zgadnie. No, zanim na czacie nie posypią się cyferki, numerki. <laughs> Zobaczcie, wszystkie w ciapcie. Mamy dwa takie bardziej białe. Jeden już wiemy, że to jest chłopczyk, a ten drugi bialutki zaraz podniesiemy i sprawdzimy. Jakie one są malutkie. Zaraz może na rączkę wezmę na sekundę, to będziecie mieli odnośnik. Ale spokój, cisza. Słyszysz, kochanie? Śpią. Wszystkie stłoczone razem. Zobaczcie, jakie kluseczki. No, jakie maleństwa, jakie słodziaki. I mamy ile? 10 sztuk. <laughs> Wydawało nam się, że 11, ale tak, jednak się pomyliliśmy.
Że idzie tak, pomyliliśmy się, no. Po prostu była brudna i myśleliśmy, że dopiero wyskoczyła.
No, dokładnie. O Jezu, jakie to są maleństwa.
A po prostu ona gubi już wody płodowe i jakby, no nie obsikała, czy tam, zobacz.
Jakie słodzie. No, akurat mamy szansę teraz ją wziąć, ponieważ Aziunia wyszła na mały spacerek.
No, popatrzcie na to.
No, zobaczcie, jakie to słodkie.
Patrzcie na to cudo. I to pomyślcie, że z niego wyrośnie 40-50 kilo żywej masy.
O, szukasz, szukasz pewnie. No niestety ja nic nie mam dla ciebie. Zaraz przyjdzie mamusia. <laughs> Dobrze, dziękujemy wam serdecznie za pobyt z nami przez północy, co niektórzy na pewno.
Już nie chcieliśmy was o trzeciej męczyć.
<laughs> Bo jeszcze nie chcieliśmy was już nękać i tak wczoraj żeśmy dali czadu. Ale jak coś jeszcze będziemy mieć, to oczywiście będziemy was update'ować, będziemy was, no może dalej nękać troszeczkę. <laughs> A jak nic więcej się nie pojawi, to widzimy się co w piątek o 20.
To jest.
Pa! Jak one pachną. Jakie cieplutkie.
No.
Chodź, wyglądasz jak mamusia. No.
Mamusio, tatuś.
A, chodź zobaczmy, ile chłopców, ile dziewczynek, co? Jak nie ma jej.
Możemy szybko, no.
Dobra, co to jest? Zgaduj, zgadula. Co to jest, kochanie?
To jest samczyk.
Chłopiec.
Dobra.
Jeden. Chłopiec jeden.
No to musisz.
Dobrze, chodź, chodź, Bobasku. To, co to jest?
Samiczka. Taka ładna.
1 do 1. To chłopak.
Chłopak.
Poczekaj, nie przemieszczaj się, bo ja cię nie widzę. Już, już, już. To chłopak, czyli ile?
Chłopak. 2 do 1. 3, 1.
3-1.
Idzie już Azja.
3-1 to
Samiczka.
4-1.
3, 3, 2.
Aha, 3-2. Tak. Chodź, chodź, chodź. 3-2.
Ale brudna. 3, 2, 4, 2.
3, 4-2. 4-3.
3.
4-3, 4-4. Tak?
4, 4. I jeszcze 2. Ten i ten biały. Już Azjutka, już.
4-4.
Samiczka. I tego białego tylko.
Dziewczynka. 5-4.
5, 4. 5, 4 i 6, 4.
6-4.
O Jezu, samiczek dużo. <laughs> Ale się cieszę. Ja tam lubię samiczki. Już, Azjutka. Chodź, chodź, bo już weszło.
Kochanie, wiesz co?
Tak.
Myślę, że słomy można by było więcej dać suchej.
Dobrze. Nie, mówili, żeby nie dawać słomy, bo mówi, w oko może wejść.
A, okej.
Dobrze, to taki mamy update jeszcze jeden.
Dobrze. A, to nie wiedzieliśmy, wiesz? To nie wiedziałam.
No, ktoś tam mówi. No może ma to sens, wiesz, to nie chcę.
No, to słuchajcie, są sześć dziewczyn.
Nie, Azjutka, już nie trzeba, nie trzeba, Azja.
Jest. Już, spokojnie. Tato chroni, tato chroni. To mamy 6 dziewczyn i 4 chłopaków.
Uuu.
Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy, nie męczymy was.
Szczęśliwi, szczęśliwi dziadkowie <laughs> lecą na zasłużony nieodpoczynek. <laughs> Pa, pa.
Pa!